Szanowni Państwo, dzień dobry, witamy serdecznie w Suchej Beskidzkiej. Gość jest szczególny, ale może powiem tak wstępnie, że to jest takie skromne spotkanie organizowane przez media lokalne, tutejsze, suskie, wadowickie, oświęcimskie. Jest nam niezwykle miło gościć, witać pana prezesa na ziemi suskiej, ale też w tym regionie, który jest nam wszystkim bliski. Więc oddajemy głos panu prezesowi, kandydatowi. Proszę powiedzieć, jak się podoba Sucha Beskidzka, jaki jest cel?
A dodajmy jeszcze, że jesteśmy w szczególnym dniu drugiego kwietnia dwa tysiące
Tak jest.
To prawda.
dwudziestego piątego roku, więc e, chcielibyśmy się też dowiedzieć, czy ma Pan jakieś refleksje związane z tą datą, i bo wiemy, że za chwilę Pan pojedzie do Wadowic, a, a tam odbywają się obchody dwudziestej rocznicy śmierci papieża Jana Pawła drugiego.
Prawda.
Czy dla Pana ta postać papieża Polaka jest jakaś szczególna, czy ma Pan jakieś wspomnienia związane z papieżem?
Ja przede wszystkim dziękuję za zaproszenie trzem redakcjom tutaj w Małopolsce. Oczywiście nie jestem pierwszy raz, akurat w Suchej Beskidzkiej jestem po raz pierwszy, ale w Wadowicach byłem wielokrotnie, podobnie w Oświęcimiu, więc bardzo dobrze czuję się na ziemi małopolskiej i przebywałem tutaj jako dyrektor Muzeum drugiej Wojny Światowej, jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej, teraz w zupełnie nowej roli jako kandydat na urząd prezydenta. Oczywiście dla mnie papież Jan Paweł drugi, największy z Polaków w historii dwudziestego wieku, był postacią szczególną i pozostaje jako taka w moim życiu. Pamiętam tamten dzień sprzed dwudziestu lat. Ja wtedy oddawałem się modlitwie ze swoimi przyjaciółmi za Jana Pawła drugiego. No i skończyło się dwadzieścia lat temu coś wyjątkowego, bo głębia i intelektu Jana Pawła drugiego, głębia ducha oczywiście, myślę, miała duży wpływ jego encykliki na kształtowanie mnie jako człowieka urodzonego w latach osiemdziesiątych, ale też jako na historyka, bo to papież, który razem z największym prezydentem Stanów Zjednoczonych Ronaldem Reaganem przyczynił się do obalenia systemu komunistycznego. Tych kontekstów Jana Pawła drugiego i osobistych, i intelektualnych, i duchowych jest oczywiście wiele.
Czy w takim razie, kontynuując ten wątek na ziemi, jesteśmy bardzo blisko Wadowic. Jakie przesłanie wynikające z nauki świętego Jana Pawła drugiego moglibyśmy szczególnie podkreślić dzisiaj na tej ziemi, w tych czasach?
Wciąż aktualne jest przesłanie Jana Pawła drugiego w kontekście tego, co dzieje się także współcześnie. To przecież papież, który wzywał do obrony krzyża z jednej strony, z drugiej strony całe nauczanie Kościoła, społeczne nauczanie Kościoła katolickiego i encyklika Centesimus Annus pokazuje, jak podchodzić do godności pracy ludzkiej, do wszystkich wartości związanych z solidarnością wówczas, w tamtym czasie, w momencie transformacji ustrojowej, ale to jest nadal bardzo ważne dzisiaj, a więc odpowiedzialność społeczna, rządzących właściwie. To jest nauka chyba także dla kandydata na urząd prezydenta państwa polskiego, żeby nie zapominać, że to człowiek jest w centrum życia w tym świecie.
Panie prezesie, nawiązując do tych właśnie słów, czy zdaniem pana prezesa ta odpowiedzialność rządzących, czy to dzisiaj w Polsce ma miejsce, czy ta odpowiedzialność rządzących jest wystarczająca? Jakie są wyzwania, coś, co trzeba zmienić?
No to już pewnie będę mniej kulturalny, bo żyjemy dzisiaj w czasach, gdy u sterów rządu są osoby, które chorują na znieczulicę społeczną i to widzimy w każdym sektorze życia. To są osoby radykalnie lewicowe. Mówię tutaj o premierze Donaldzie Tusku i też moim głównym kontrkandydacie Rafale Trzaskowskim, który zresztą kazał ściągać krzyże w mieście stołecznym w Warszawie. To, co dzisiaj dzieje się w Polsce, w moim uznaniu, choć ja Jana Pawła drugiego nikomu nie zabieram, ale w moim uznaniu jest dalekie i od społecznej nauki Kościoła katolickiego, i od życia Jana Pawła drugiego, który był przecież człowiekiem dialogu, ekumenii, kompromisu. Był właśnie, to jest chyba fenomen Jana Pawła drugiego, że z jednej strony mocne wyznawanie zasad jako papież, jako zwierzchnik Kościoła katolickiego, a z drugiej strony otwartość na dialog z różnymi kulturami i z różnymi kościołami. To też było bardzo ujmujące. To, co dzisiaj dzieje się w Polsce, jest zaprzeczeniem społecznej nauki Kościoła. To jest regularny atak na Kościół katolicki, to jest ściąganie krzyży. No i ten perfidny atak na samego Jana Pawła drugiego sprzed niemal dwóch lat. Byłem w, zaangażowany wówczas w obronę jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej, bo ten atak został przeprowadzony na podstawie dokumentów, które znajdowały się w naszych archiwach, ale które zostały e, oczywiście bardzo źle zinterpretowane, zinterpretowane pod tezę. Dlatego dzisiaj, panowie redaktorzy, szanowni państwo, Jan Paweł drugi jest jedną z tych postaci z całym swoim dorobkiem, o którą wciąż musimy walczyć.
No,
A pa, panie prezesie, a czy trudno się prowadzi kampanię w tych dzisiejszych realiach? Jak to wygląda na co dzień u pana? <clears throat>
Ja nie wiem, czy trudno, bo muszę panu redaktorowi powiedzieć, że dla mnie po przejściu z Instytutu Pamięci Narodowej i w ogóle z tematów historycznych, ja jestem specjalistą od historii dwudziestego wieku, a wiek dwudziesty, nawiązując do najważniejszej postaci w naszej dzisiejszej rozmowie, to było Mysterium Iniquitatis, misterium nieprawości, więc ja wychodzę niejako z misterium nieprawości, któremu poświęcałem swoje życie zawodowe, ze świata dwóch systemów totalitarnych, śmierci, ofiar, badań antropologicznych, zdrady, działań operacyjnych specjalnych służb. Wychodzę do kampanii wyborczej, a tutaj czekają na mnie mili, pełni nadziei obywatele państwa polskiego, czekają inne sektory życia, ten rolniczy, ten leśniczy i te wszystkie rzeczy, które, które są wokół mnie. Więc dla mnie to jest rodzaj takiej intelektualnej ulgi też, czyli wyjścia ze złego, a wejście w nadzieję na naszą wspólną przyszłość.
A Polacy są zainteresowani dzisiaj tym, tymi wyborami? Jak pan sądzi?
Ja myślę, że przyjdzie czas, w którym większość Polaków będzie zainteresowana tymi wyborami. No, jest zainteresowanie, bo widzę tłumy, które są na moich konferencjach prasowych, na spotkaniach ze mną, więc widzę zainteresowanie, troskę o państwo polskie, ale chyba jesteśmy jeszcze przed kulminacją zainteresowania wyborami prezydenckimi. One są bardzo ważne. One będą decydować o kształcie Polski na kolejne dekady, bo jeśli system się domknie i zastępca Rafa, Donalda Tuska, czyli Rafał Trzaskowski, zostanie prezydentem Polski, to ta Polska, którą znamy, zniknie.
A, a propos Rafała Trzaskowskiego. Pięć lat temu w wyborach z Andrzejem Dudą powiedział, że nie może być dobrze w kraju, gdzie prezydent i premier są z jednej partii.
Zgadzam się z nim, szczególnie jeśli jest to Platforma Obywatelska.
Podpisałby się pan... Mhm.
Panie prezesie, na otwarciu kampanii, jeśli dobrze pamiętam, w Krakowie, pan prezes mówił o próbie czy konieczności zakopania takiego topora polsko-polskiego, czy zakończenia tej wojny polsko-polskiej. Czy teraz, jak już jesteśmy w ogniu kampanii, po wielu spotkaniach pana prezesa z mieszkańcami, z Polakami, czy pan prezes widzi taką możliwość?
Ja widzę taką możliwość i wciąż to wierzę. Wierzę w to, że ci, którzy zostali oszukani przez Donalda Tuska i którzy dzisiaj są każdego dnia oszukiwani przez Rafała Trzaskowskiego, Rafał Trzaskowski tak naprawdę nie wiadomo kim jest, codziennie ma inne zdanie. Ja po, po prostu proponuję siebie ze swoimi wartościami, ze swoim planem dwadzieścia jeden jako kandydata na urząd prezydenta, a z drugiej strony stoi człowiek, który każdego dnia ma inne zdanie w zasadniczych kwestiach. I jeśli Polacy odrzucą kłamstwo w życiu publicznym i w polityce i zechcą myśleć o programach, o przyszłości Polski, i jeśli uda nam się znaleźć wspólny fundament, oczywiście to będzie wymagało też ode mnie jako od przyszłego prezydenta takiego rodzaju poszukiwania wspólnoty, to uda nam się zakończyć wojnę polsko-polską, ale w tej, w tym zakończeniu wojny polsko-polskiej musi być jednak przestrzeń, musi być obszar na rzeczy, które są ważne dla wszystkich Polaków, niezależnie od tego, czy to jest lewicowa część sceny politycznej, czy prawicowa. Ja widzę takie elementy.
Jakie są kwestie strategiczne pańskim zdaniem, to co ten kierunek, w którym jako Polska, Polacy powinniśmy zmierzać? Jakie są zadania kluczowe dla prezydenta, dla całego kraju?
Dzisiaj dla prezydenta z całą pewnością najważniejsze będzie zapewnienie bezpieczeństwa państwu polskiemu. Żyjemy w bardzo niespokojnych czasach na arenie międzynarodowej, bardzo blisko Polski jest wojna, więc musimy mieć prezydenta, silnego prezydenta na ciężkie czasy, prezydenta, który nie będzie się wahał podejmować twardych decyzji, który nie będzie się wahał budować silnej armii polskiej, bronić polskich granic przy napływie imigrantów. Myślę, że kwestia bezpieczeństwa jest najważniejsza, ale też kwestia dobrobytu. Dzisiaj Polacy zbyt wiele płacą za prąd, zbyt wiele płacą za artykuły spożywcze. Nie ma balansu w, w takiej społecznej trosce i w wydawaniu środków publicznych. Zagrożeniem jest też dzisiaj ideologia obca, nie polska ideologia, która płynie zza zachodniej granicy i z Unii Europejskiej, która niszczy polską gospodarkę, polskie szkoły. Myślę, że to są trzy takie najbardziej ważne kwestie, które staną przed prezydentem państwa polskiego.
W Oświęcimiu ma zostać wybudowany z ośrodek dla uchodźców, tak donoszą media. Czy pan uważa, że Polska powinna wycofać się z tego paktu migracyjnego, o którym tyle słyszymy?
Oczywiście jednoznacznie i jednostronnie powinniśmy wycofać się z paktu migracyjnego. To jest problem państw zachodnich, które nawpuszczały do siebie nielegalnych imigrantów. Dla mnie jest najważniejsze bezpieczeństwo Polek i Polaków, a nie rozwiązywanie problemów państwa niemieckiego. Jestem głęboko zawiedziony premierem Tuskiem po raz kolejny, że nie zamyka polskiej granicy od strony polskiej granicy polsko-niemieckiej, no bo to szkodzi takiej stabilizacji życia społecznego w państwie polskim. W swoim programie mam też powołanie specjalnego urzędu do spraw walki z nielegalną migracją, bo gdy zostanę prezydentem, jeśli państwo na mnie zagłosujecie, o co bardzo proszę, to może być już za późno, aby powstrzymać tą falę migracji z zachodu, a trzeba będzie uporać się z tymi, którzy już są w granicach państwa polskiego.
A jako historyka chciałem pana zapytać, czy Polska powinna podpisać traktat pokojowy z Niemcami i uregulować sprawę reparacji wojennych?
No oczywiście jestem zwolennikiem wypłacania przez Niemiec Polsce reparacji. Jako prezydent na pewno na arenie międzynarodowej będę podnosił tę sprawę. To jest dziejowa sprawiedliwość, ale też myślenie o przyszłości. sześć bilionów dwieście miliardów złotych to są środki, które naprawdę są potrzebne państwu polskiemu dzisiaj. I zaskoczę może pana redaktora, to jest kwestia, która jest potrzebna nie tylko Polsce, ale jest potrzebna także państwu niemieckiemu. Dla budowania naszych dobrych relacji w Unii Europejskiej, w Sojuszu Północnoatlantyckim potrzebujemy wyjaśnienia tych spraw, zakończenia pod względem finansowym, co nie oznacza oczywiście amnezji historycznej. My już zawsze będziemy pamiętać, co stało się w Polsce w czasie drugiej wojny światowej, co nam zrobili Niemcy. Natomiast dla dobrej współpracy trzeba zakończyć tą sprawę. Potrzebne to jest Niemcom, potrzebne to jest Polakom. Niemcy też potrzebują dzisiaj partnera do twardych rozmów o naszej wspólnej przyszłości, a Donald Tusk takim partnerem nie jest. Ze względu na ten szczególny dzień nie będę mówił dzisiaj panom redaktorom, kim w moim uznaniu jest.
Panie prezesie, szanowni państwo, słyszymy, Sucha Beskidzka kibicuje, słyszymy już przygotowania, mieszkańcy na rynku czekają na spotkanie z panem, prezes, pan, z panem prezesem, z kandydatem na prezydenta R P. Ale może takie, w takim razie jeszcze jedno pytanie Jak pan prezes zamierza spędzić te najbliższe dni? Jakie są cele, cele najbliższe na, na kolejne dni kampanii?
To ten harmonogram jest ustalony na najbliższe dni. To będzie z jednej strony Kongres Wsi Polskiej, z drugiej strony odwiedzanie kolejnych polskich powiatów, trochę aktywności medialnych, więc mogę zagwarantować panu redaktorowi, panu redaktorowi, naszym widzom, że nie zmarnuję w tej kampanii żadnego dnia.
Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie. Panie prezesie, szanowni państwo, do widzenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.